A, witajcie, witajcie. Gdzie tak biegnę? A jogging z rana, jogging, jogging, też powinniście ćwiczyć troszeczkę. Jogging z rana to jak śmietana do zupy pomidorowej. No może chodźmy w stronę naszego pola nowo postawionego. Przebiegnijmy się dla zdrowotności, jak to mówią. Ach. Ach, te świeże powietrze. Zapach natury. Sami rozumiecie. Mega ekstra sprawa, o. Wołu przed nami idzie. Ustąpimy miejsca. Tak tam, obywatelu, kłodę wieziecie. No wieźcie, wieźcie. Ach, no tak elegancko, no to jeszcze nie było. Ładnie pszenica rośnie na nowym polu. Na miedzy mamy las. Elegancko, żyć nie umierać. O. <laughs> Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Manor Lords. I tak, faktycznie postawiliśmy kolejne pole pszenicy o około trzech morgiach. Czyli podobnie tak jak to poprzednie, tylko że w nowym miejscu mamy... Patrzcie. Mieliśmy dwa plusy, ale z uwagi na to, że rośnie pszenica, już troszeczkę nam spadło, nie? Trochę żyzność. A na starym polu żyzność wróciła do swojego początkowego wymiaru. Więc elegancko. Pożądalu. Obóz drwali działa fest. I tak, sadzimy dużo nowych drzew. Ponieważ wysiepaliśmy, patrzcie, pełny, pełno, pełno drzew. O kurczę, tutaj urosły. Ha, elegancko. Cały ten region tutaj był wysiepany. Tutaj był ogromny las. Tutaj również cały wysiepany. Został tylko mały fragment, który używamy póki co na chatę drwala, by gromadzić opał. No i został nam kawałek tutaj. I dlatego sadzimy za pomocą trzech chat leśnika nowe, nowe lasy. Elegancko. W ostatnim odcinku również zawładnęliśmy kolejną... Kolejną... <clears throat> Kolejną włością, tak chciałem powiedzieć. No i póki co trzymamy się bezpiecznie. Nasz sąsiad bardzo agresywnie zajmuje wszystkie możliwe rejony. Nie wiem jeszcze, jak temu przeciwdziałać, no ale zobaczymy, zobaczymy z czasem, nie? Dużo broni produkujemy, więc będziemy mogli może go kiedyś tam przytyrać, naszego sąsiada, który nielegalnie zajmuje nasze... nasze teren. Dobrze, w tym odcinku bieżącym mieliśmy zająć się stworzeniem nowego miasta, tylko żeby to zrobić, trzeba postawić obóz osadników. I tak, na postawieniu obozu osadników możemy zadecydować, jak dużo zapłacimy, jak dużo surowca na start dostaniemy, nie? Tak się zastanawiam.
Może zacznijmy z przeciętnymi zasobami. Nie wiem, dlaczego służą narzędzia tak naprawdę, bo jeszcze ich ani razu nie użyliśmy, ale czterdzieści chlebów wydaje się spoko. Tylko tak zaczynać w sierpniu? Może w nowym roku byśmy zaczęli. Tak więc przyspieszmy czas, żeby szybciej rok nam mijał. Ostatnio postawiliśmy masę, absolutną masę przybudówek z jakimiś jajami, ee, kozami i co tam jeszcze było? Trochę do katelnika, żeby buty były, postawiliśmy. Tylko wciąż brakuje nam jednej, jedynej rzeczy, nie? I tam jedną, jedyną rzeczą, żeby się rozbudować, jest zapotrzebowanie karczmy. A karczma potrzebuje zapotrzebowania w piwo, nie? I to jest problem. Jak możemy go rozwiązać, moi drodzy? Możemy pomyśleć w sumie o kupowaniu jęczmienia albo piwa. W sumie to jest niegłupie. Dobrze, czy możemy w ogóle gdzieś sadzić jęczmień? Pomyślmy. Absolutnie, absolutna średniawa. Tutaj takie małe, mały region mamy, ale to tak nie bardzo. Czy jedyny żyzny region to jest ten nowy, który zajęliśmy. Tam można by sadzić, tylko nie wiem, czy można tranzytować surowce z jednego do drugiego. Zobaczmy, jak wyglądają zapasy. Opału trochę mało, jedzenia starcza. No okej, na razie, w takim razie. No co, przypiszmy kolejnego, kolejnego gościa do produkcji. Magazyn pełny, odkrywka. Dobra, zabierzmy kilka rodzin z żelaza, nie potrzebuję aż tyle. Czy działa nasz... Nasza dymiarka? Działa. Okej. Mamy dużo rodzin. Spowolnijmy trochę czas. I przypiszmy rodziny do leśnika, żeby sadzili drzewa, póki jeszcze mogą. W listopadzie będzie zrobimy duże zbiory. pięćdziesiąt pięć procent wzrostu upraw, całkiem nieźle. Kłód mamy dużo. Git. Czekamy na listopad, żeby zebrać, zebrać nasze dobra. Piec chlebowy, piec chlebowy. Aha, tylko problem jest z tym, że młyn jest tak mega daleko, nie? Hmm. No jest jakiś problem. To mamy gospodarstwo. Dobra, wiecie co? Zbudujemy kolejny młyn. To jest świetna, świetna wydajność, nie powiem. I przy okazji spichlerz. Nie, spichlerz mamy, mój panie. Jest listopad. To co robimy? Zabieramy wszystkich sadzących.
Już nie będziecie sadzili. Zabieramy część drwali, właściwie wszystkich drwali. I przydzielamy... I żniwo organizujemy. W listopadzie. Przydzielamy tyle chłopa, ile się da i powinno wystarczyć.
Come on, laddie.
Git. Młynie tutaj nie musicie pracować. Tutaj chciałbym, żebyście pracowali. Patrzcie, jak szybko zbierają. Moment się uwiną. No i żniwa zakończone elegancko. Dobra, czy gdzieś wytwarzamy uzbrojenie, którego już nie potrzebujemy wytwarzać? Jaka jest tutaj przybudówka? Okej, wytwarzana jest broń ręczna, jasne. Tutaj co jest wytwarzane? To są wytwarzane tarcze. Myślę, że możecie trochę części drewnianych zacząć produkować. A tych mieczy mamy już dużo, czego nie ma. Zobaczmy, co potrzeba na zwykłych chłopów. Te włócznie, włócznie potrzeba. Łuków mamy dużo, broni prostej też mamy dużo. Więc mój drogi, będziesz produkował teraz włócznie. Dobra. A jak idzie z naszymi butami? Zobaczmy. Skóry mamy dużo, skór zwierzęcych mamy dużo. Butów sto trzydzieści jeden, ziół dwanaście, czyli zioła zaczęli zbierać. Okej. No dobra. Posiada stragan, posiada stragan. To siedemdziesiąt za miejsce na targu. No dobra. Elegancko. Oni będą młócili zboże. I będziemy zaraz mączkę wytwarzać. No i elegancko. Jedzenie, opał, wszystko starcza. Miejsca w stajni, elegancko. Miejsca na pastwisku. Mamy sześćdziesiąt, ale nie wiem, jak kupić owce. Jeżeli wiecie, jak kupić owce, możecie zostawić mi komentarz, bo nie mam absolutnie żadnego pojęcia, jak kupić owce. Mamy owczarnię. No i co? Patrzcie, i znowu wysiepali. Nie widać było obozu drwali na początku i znowu już jest wysiepane tyle, że nie widać w ogóle drzew. Okej, z drzewami myślę, że faktycznie może być problem w pewnym momencie, gdybyśmy ich nie odsadzali tak rzetelnie.
Będziemy to rozważać. Potrzebujemy zdobyć w jakiś sposób wpływy. Może jest jakaś z dziesięciny dzięki pokonywaniu... Z dziesięciny dzięki pokonaniu rozbójników oraz sprzedaniu kościołów posiadłości. Wiecie co, mam pomysł. To zbudujemy drogę. No to wzdłuż naszej granicy, jakoś tak. I postawimy dół na trupy, o, jakoś... Jakoś tu. Dobra. Mamy styczeń. Jak tam idzie z naszym jedzeniem? Jestem bardzo ciekawy. Mamy bardzo dużo chleba. Właśnie, jak tam wiatrakowanie? Wiatrakowanie całkiem dobrze. Właśnie, chleby można zacząć robić w zimę. O, no, do tego możemy ludzi wykorzystywać. Dwa piece chlebowe można zapełnić ludźmi. Ej, to ma sens nawet, dobra. Nie no, elegancko. Patrzcie, jaka piękna kraina, nie? O, tak przez drzewka, ale pięknie, nie? Na miniaturkę do wideo coś takiego i kościół w oddali widać. Mm, idealnie. Dobra, jak się będzie kończyła zima, to postawimy sobie od razu nową osadę. Koszt dwieście pięćdziesiąt. No tak, nie mamy za bardzo wyboru. Osada górnicza, leśna, rolnicza. Wybrałbym rolniczą, nie? Ale za bardzo nie można tego wybrać. Możemy wybrać obfity start. Cokolwiek to znaczy. Tylko nie wiem, czy to zrobimy. Ale to z czasem. O, odkryto rozbój rozbójników. Dobra, czekajcie. Gdzie on jest? Tutaj. Na południu. Myślę, że trzeba go bezzwłocznie, bezzwłocznie ten, bezzwłocznie zająć, ponieważ potrzebujemy, potrzebujemy wszystkiego. Potrzebujemy grzywny, potrzebujemy wpływów, a tutaj jest kilka tych, kilka zbójów do pokonania. Było ogromnym błędem, że tego na początku nie robiliśmy. A więc tak. Zatrudnijmy milicję, myślę, żeby spacyfikować bandytów i tych, i włóczników, nie? Powinno wystarczyć. Dawajcie, chłopi. Go. I natarcie. Okrążamy ich. I od boku ich.
Aj, nie zdążyłem przybliżenia zrobić, już wygraliśmy. Dobra, wy wracacie. Wyrabujecie obóz. Go. Go, moi ludzie. Was rozwiązuję, wracajcie chłopi do pracy. A wy plądrujcie obóz najemników. O właśnie. Do mojego skarbca. sto pięćdziesiąt sześć grzywien ekstra. Na razie jakoś to idzie, rozwijamy się tak bez większych problemów, ale coś czuję, że to tak nie będzie na stałe. Za mało zasobów, okej, nie mamy kłód. Dobra, trudno. Luty. Już śniegi powoli topnieją. To wiecie co, to skoro tak, to chodźmy w, chodźmy w osadę. Tak, chciałbym, żeby tutaj był środek naszej osady gdzieś. Wiem, że daleko jest do zasobów, ale to specjalnie się tym nie przejmuję, nie przeszkadza mi to jakoś mocno. Skoro tutaj ma być nasz środek, bo jest ładnie wysiepane i tutaj mamy duży obszar do pozyskiwania drewna i nie jest to tak bardzo stromy, postawmy namioty tutaj. Obfite. Ekstra. Bezdomność. Ludzie czekają na parcele. Mogą zamarznąć zimą, ale zima się już kończy, więc spoko. Nieosłonięte towary, które załatwimy. dwadzieścia cztery kłody drewna. Okej, dobrze. I teraz trzeba rozsądnie działać. Nowy początek, tak? Nowa osada. Zróbmy ją bardziej jako taką osadę taką poboczną, nie? Nie jako główny nasz gród, tylko jako coś pobocznego. Goldhof. No, tutaj taka piękna odnoga jest. To stąd zróbmy kolejną. Taką zawijającą. Będzie jeden, dwa, trzy, cztery gospodarstwa i jeden dom. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć gospodarstw i przybudówki. No tak będzie chyba ładnie. pięć domów, pięć mieszkańców, proszę to budować. Dobra. Jedziecie. A wiecie co, zaryzykujmy. Weźmy jęczmień, ugór. Tutaj pszenica ma jechać. Tylko. Dobra, go. Jak wam idzie? Już macie pierwsze domostwo, elegancko. I budujecie dalej, dobrze. Następnie chata drwala jakaś by się przydała, koniecznie u was.
If I have to spend another winter.
Obóz drwali, tak. Żeby więcej miejsca było, czyli tutaj. Dobrze. Dodatkowo skład zapasów, mój panie.
Gdzieś tu. Ponieważ to będzie środek naszej osady gdzieś, nie? Tak więc tu skład zapasów, mój panie. I spichlerz, mój panie. Gdzie był spichlerz? Hmm. Tutaj. I spichlerz, mój panie. Dobrze. Domy powstały, super elegancko. I dostaliśmy punkt rozwoju. O rany, czyli każde miasto będzie miało zupełnie oddzielne rozwoje, rozumiem. O kurcze. No dobra, to się zastanowimy jeszcze, jak chcemy ten region wykorzystać. Ten na pewno pod jakąś farmę by poszedł, nie? Czyli żyta, może nawadnianie? Coś takiego? Pomyślimy, ale myślałem, że nakładają się te perki, ale widać nie. No okej. Okej, mieszka, nowa, ten, dodatkowa parcela mieszkalna, od razu niech wjeżdża w regionie. Bezdomność minus cztery, spoko, zaraz się nadrobi. I od razu lecimy w skórki, ponieważ chcemy, chcemy skóry, żeby były produkowane w nowych domach. Elegancko. Tam jakieś niezadowolenia są, w porządku, nam to nie przeszkadza. Zapasy uszkodzone przez złą pogodę, spoko. Dobra, robicie ładną orkę, jęczmień trzydzieści jeden procent. No on strasznie kijowo urośnie, ale mam nadzieję, że coś urośnie. Ponieważ chcemy mieć piwo. Spichlerz zbudowany, mój panie. Sadzą zboże, mój panie. Super sprawa. Okej. Zbójów zauważyli. Wow! Tak trochę nie ma lipy. Hmm. A że co to takiego? No dobra. No to jakoś to ogarniemy i chyba tym zakończymy odcinek. Nawet mam fajny tytuł, mam fajny pomysł na tytuł. Bo tutaj no nieprzyjemnie to wygląda, ta cała sytuacja. Dobra. A właśnie, czy obsadziliście? Obsadziliście. Jedno i drugie, dobra. To skoro tak, to już was nie potrzebujemy na gospodarstwie. Tak, bym potrzebował jakiegoś piwowaru, który ze słodu by mi robił piwa. Faktoria handlarza zwierząt gospodarskich.
Tego chyba potrzebujemy. Z punktami handlowymi i innymi zasiedlonymi regionami. A, widzicie. Okej, ma to sens, nie? No tutaj wystawiliśmy co? Owczarnię. Faktoria handlarza zwierząt gospodarskich. Tego potrzebujemy. Okej, ma to sens. Ci się zbliżają. Dobra, trzeba chyba wyjść, wyjść im naprzeciw, nie? Dobra, łucznicy. Ustawcie się w linii. I pakujcie tak szybko, jak to będzie możliwe w przeciwników. Wy ustawcie się w dwie formacje. No i będziemy się bronić tutaj, nie? Walić w nich! Dobra, stawiamy się. Gdzie są nasze wojska? Ej, nie we mnie! Chłopy! Tam są! Przed wami! Walić do nich! Bez rozkazu! Strzelać! Przygotować się na uderzenie! Biegną! Utrzymajcie pozycję! Dobrze. Biegną na nas! Nie bójcie się! Bardzo dobrze. Dobra, was rozwiązujemy. Chłopy, uciekajcie. Natarcie! Zgrupować od nowa łuczników. Go, go, go. Swobodne strzały. Niepotrzebnie rozwiązałem łuczników. Tak jest. Proszę szemrawych wojowników tutaj zaorać. Haha! Dobra, zamykamy się na nich.
Bardzo dobrze. Czyżby to wszystko? Tak. No elegancko. Rozwiązujemy wojowników. Bardzo dobrze się spisaliście, żołnierze. Haha! Ja mogę trochę lepiej wami zarządzać, ale trudno. Dopiero się uczę. Nie bójcie się. Będzie dobrze następnym razem. Będzie lepiej nawet. Haha! Elegancko. Dobrze. A, stragany chcecie mieć. Jasne, jasne, ludzie. Naprawdę. Nie ma problemu. Już wam daję. Panika, panika gaming. E, targ. Ależ oczywiście. pięćdziesiąt dwa wystarczą. Na pewno. Proszę bardzo. Elegancko. Stragan z jedzeniem. Bardzo ładnie. I o to chodzi. Słupek powstał. Dobra. Proszę, żebyście produkowali e, tak. jeden, dwa, trzy, pięć, git. Tylko teraz nie ma nikogo do budowy. To tylko jedna osoba niech wydobywa. Płody. Idzie naprawdę dobrze. Pszenica rośnie, kwiecień już rosło siedem procent. Jęczmień sześć procent. Wow, nie tak źle. Tylko obawiam się no, tej żyzności, nie? O, trzeba pochować zmarłych. A rozbójników można wrzucić do dołu na trupy. A, właśnie. Czyli tak, czyli tutaj jest grabarz tutaj potrzebny. A tutaj gdzieś na boku dół na trupy, jasne. Rozumiem. Okej, ma to sens. Gdzie chcemy dół na trupy? W sumie tak daleko? Ma to sens, nie? Nie potrzebujemy tych trupów obok miasta. I spada aprobata, gdyż ponieważ są niepogrzebane zwłoki, jasne. To się tym będziemy zajmować bezzwłocznie. Nie potrzebujemy tylu chlebarzy. Potrzebujemy więcej grabarzy. Git! Elegancko. W każdym razie, to jest chyba dobry moment, żeby powoli kończyć odcinek. Naprawdę fajnie dużo się rzeczy wydarzyło. To na zakończenie nowego odcinku przejdźmy się nową wioską. A! Czekajcie, jak się nazywa? Goldhof. A! No więc tak. Nowa wioska, Goldhof. Znaczy na wschód od głównej siedziby. Pogoda? No, nie doskwiera, ale regiony słyszałem, że naprawdę zacnie, zacnie rolne. Już handlują drewnem opałowym, już chlebem, zaraz będziemy zwierzynę zdobywać, jagody, jagody zbierać. No nic, żyć nie umierać, prawda?
Dwa razy więcej wiosek, dwa razy więcej zachodu, ale mam nadzieję, że to się nie odbije na naszej głównej wiosce, tylko ją wzmocni. No, więc takim pozytywnym aspektem chciałbym w imieniu Goldhof i głównego miasta podziękować wam, moi drodzy, za oglądanie dzisiejszego odcinka.
Give me a hammer and something not me. Give me a hammer.
Jeżeli materiał wam się podobał, możecie zostawić kciuk w górę, cokolwiek to nie znaczy. Tak mi głos w głowie mówi. Jeżeli nie, to zostawcie kciuk w dół, ale jego może nie zostawiajcie. Zostawcie kciuk w górę zamiast tego. Subskrypcje po kolejne materiały, cokolwiek nie znaczy subskrypcja. Ja w sumie nie wiem, ja jestem tylko lordem, który nadzoruje w tym momencie kozy. <laughs> No. Osobiście dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam udanego dzionka i to nie takiego, jakiego widzicie teraz w gierce, czyli bez deszczu, ładnej, ale niezbyt gorącej pogody. I co? To wszystko na dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!